Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Rokietnicach nad Jeziersku. Tak jak pisaliśmy w naszych e, mailach do Państwa, e, pisaliśmy o tym, że wybierzemy dla Państwa naszym zdaniem dwa najlepsze i najciekawsze obiekty e, w Czechach. Generalnie może zacznę od, od samego miasta. Rokytnice nad Jeziersku to przede wszystkim, zdaniem bardzo wielu narciarzy, my, my też się do tego przychylamy, najlepsze centrum narciarskie Karkonoszy, najlepsze centrum narciarskie Czech i moim zdaniem jedno z najlepszych centr narciarskich centralnej Europy. Tu naprawdę fantastycznie można pojeździć na nartach. Trasy są wyśmienite, warunki narciarskie wspaniałe i wspaniałe nowe koleje linowe. Jest to niedawno wybudowane centrum narciarskie. Krótko mówiąc, każdy narciarz, który tu przyjedzie, będzie bawił się tutaj fantastycznie. Wybraliśmy dla Państwa rodzinny pensjonat, który znajduje się bezpośrednio przy przystanku skibusa. Tutaj z tego miejsca, z tego miejsca odjeżdża e, skibus. Z tego miejsca odjeżdża skibus, także wychodzimy bezpośrednio, słuchajcie, z nartami. Dosłownie dwadzieścia metrów od obiektu wchodzimy do skibusa, który nas wiezie bezpośrednio do, e, który nas wiezie bezpośrednio na stację narciarską. Chcę powiedzieć jedną rzecz. Nawet mieszkając przy samej stacji narciarskiej, i tak nie możemy tam dojechać bez e, skibusa, ponieważ e, cały teren wokół e, stacji narciarskiej jest zamknięty i dojazd jest tylko skibusami, więc najwygodniejsze z możliwych miejsc. Dobra, wchodzimy do pensjonatu. Zapraszam. Może zaczniemy, może zaczniemy, przepraszamy, tutaj klienci idą, proszę bardzo. E, może zaczniemy od e, apartamentów. Proszę bardzo, przejdziemy, tam mamy restaurację, zaraz będziemy oglądać restaurację. <coughs> Słuchajcie, no tu jest, tu jest przepięknie, zimą to jest zadaszone oczywiście, więc zimą zaraz e, po powrocie z nart, kiedy jeszcze jesteśmy e, rozgrzani, kiedy e, tutaj o, ja przez chwilę nie będę nic mówił, posłuchajcie, jak tutaj bardzo fajnie słychać rzekę. Jest klimacik. Dobra, zapraszam, zapraszam tutaj. To jest wszystko zadaszone, w związku z tym zimą sobie będzie można tutaj e, jeszcze, jak człowiek jest rozgrzany zaraz po nartkach, e, słuchajcie, poprzebywać troszkę na świeżym powietrzu. Dobrze, zaczynamy od apartamentów. Apartamenty mm, są troszkę droższe w tym obiekcie, tam jest e, dopłata do tych apartamentów. To są takie tak naprawdę małe domeczki. Zaczynamy od największego z nich. Tu mamy kuchnię, prawda? Bardzo ładną e, łazienkę. Rzadko się zdarza, żeby łazienki były z wannami dzisiaj w hotelach, a tutaj jest wanna. E, przejdźmy może tu. Tak, tutaj mamy e, część, część taką e, kuchenną i schodami do góry, schodami do góry Mamy taki pokoik do wykorzystania dla do wykorzystania, proszę bardzo. On jest do wykorzystania dla trzech do czterech e, osób. No nie możemy sprzedać go mniejszej ilości ludzi jak trzy osoby. No e, o, e, opcjonalnie mogą być tutaj e, cztery, cztery osoby. Dobrze, schodzimy na dół do następnego apartamentu. Proszę bardzo. Musimy się pospieszyć, bo tam e, zaraz nam się będzie czas powoli kończył. Słuchajcie, następny apartament jest troszeczkę mniejszy. Dla trzech osób, tak? Tutaj mamy dwójeczkę. Dwójeczkę, którą jak ktoś sobie by życzył, można to odsunąć, czyli można to rozsunąć. Toaleta też bardzo ładna. Słuchajcie, no i tutaj mamy takie pomieszczenie, tylko po prostu jest mniejsza. No i tutaj ewentualnie na łóżku trzecia osoba, czyli taka e, apartamencik do trzech osób, do trzech osób. Proszę bardzo, przechodzimy do ostatniego apartamentu, bo apartamentów mamy tylko trzy. To jest trzeci apartament. Średni, jest troszeczkę większy od, od poprzedniego, czyli tutaj jedna osoba e, i, i ta część taka rozrywkowa. I tutaj bardzo ładna, e, bardzo ładna e, dwójeczka, bardzo ładna toaleta. Dobrze. Przechodzimy teraz dalej. Idziemy, mili Państwo, przez restaurację e, do klasycznych pokojów hotelowych, czyli nie apartamentów, zwykłych, typowych, pensjonatowych e, pokoi. Tutaj mamy plan, że zaraz po powrocie z, z nart, jakiś taki mały, szybki grill, e, grzane wino i taki, tak, takie małe party para, e, e, paręnaście minut e, zaraz po powrocie z nart. Słuchajcie, restauracja typowa w klimacie e, górskim. E, tak jak widać, cała w drewnie, przytulna, fajna, także będziecie się tutaj bardzo dobrze e, czuli.
Vypadá to, že jo, že
Zapraszamy panie operator dalej. Chcę pokazać, chcę pokazać coś, co jest bardzo ważne dla nas, polskich mężczyzn. Mamy tutaj Staropromena, piwo toczene, tak się to u nich nazywa. Bardzo dobre czeskie piwo, mam nadzieję, że będziemy raczyć się nim regularnie. Zapraszamy, zapraszamy tutaj do góry.
Tutaj widać, że pensjonat jest mocno związany z górami, Ski Team Alp, tutaj mamy Ski Club z dwa tysiące piątego roku, także są mocno, mocno e, związani z gorami. Proszę bardzo, tutaj możemy taki przykładowy pokoik pokazać. One są wszystkie takie bardzo fajne i klimatyczne, czyli tutaj ma... znaczy z tych pokoików mamy taką klasyczną dwójkę, schody do góry, jakby pan operator mógł tam wejść. Schody do góry i tam u góry następna dwójka. Taki typowo rodzinny, typowo rodzinny pokoik. No dobrze. Generalnie resztę to są klasyczne dwójki albo e, trójki. Na koniec, tym, no, tam jest jeszcze oczywiście piętro wyżej, także no wszystko jest w bardzo fajnym takim, słuchajcie, ciepłym klimacie. Będziemy się tutaj czuli, że naprawdę jesteśmy w górach, że naprawdę jesteśmy na nartach. Eee, Na koniec chciałbym jeszcze, proszę bardzo, zejdźmy, żeby... Na koniec taka sala e, rozrywek. Tu jest takie pomieszczenie ogrzewane kominkiem, gdzie będziecie mogli, o, proszę bardzo, pobawić się, e, pograć, jest bilard, e, są e, piłkarzyki. E, mili Państwo, mili Państwo, mm, serdecznie Państwa zapraszam do tego przeciepłego, rodzinnego pensjonatu. E, To wszystko będziemy mieć w cenie e, poniżej mm, tysiąca złotych e, za, za, za taki wyjazd, za taki tydzień e, w górach. Jeśli chodzi o narty, fantazja, to jest, e, tak jak mówiłem na samym początku, moim zdaniem i zdaniem wielu e, instruktorów, wielu ludzi zajmujących się sportem, najciekawsze i najfajniejsze e, centrum narciarskie e, tej części e, Europy. To wszystko udało nam się wynegocjować, ponieważ wiele lat tutaj funkcjonujemy w tym terenie. Udało nam się to wynegocjować w bardzo niskich cenach. Nasze biuro znajduje się zaledwie osiemdziesiąt kilometrów stąd, więc ten kontakt tutaj z lokalną społecznością jest e, ogromny. Tak jak powiedziałem, e, to wszystko jest w fajnej cenie. Serdecznie Państwa e, zapraszamy na ferie zimowe. Tylko dodam jeszcze, że te ferie zimowe są w czasie, e, w którym e, ferie ma centralna Polska, między innymi Mazowieckie województwo, ale też zapraszamy, bo zazwyczaj na naszych imprezach też i tutaj też mamy takie opcje, mamy miejsce dla singli, panów i pań, także też zapraszamy, zapraszamy całe rodziny, generalnie wszystkich zainteresowanych dobrą, fantastyczną zabawą z firmą Dobra Integracja kropka p l. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam.